Cześć wszystkim. Dzisiaj jest pierwszy weekend, pierwsza sobota po Dniu Kobiet. I z tej okazji w moim mieście, w Grudziądzu, jest organizowany Bieg Kobiet. Już trzecia edycja. I idziemy z bratem pomagać jako wolontariusze. Brat będzie grał na bębnie, a ja zobaczę, do czego będę potrzebny. Do zobaczenia na miejscu. Ok, jestem już na wyznaczonym miejscu. Rola przydzielona. Kamizelka wydana. Wszystkie osoby, które, właściwie wszystkie kobiety, które przebiegną, mam kierować w tym kierunku. Ponieważ no, no to jest park i to jest dosyć dużo tych rozgałęzień. Dlatego na takich większych zakrętach są, są potrzebne osoby, żeby nikt się nie pogubił. Bieg jest organizowany typowo dla zabawy, kobiety się przebierają i ogólnie bardzo dobrze się bawią podczas biegu. A tam już się rozłożyli z perkusjami i będą podczas całego biegu bębnić. Jeszcze zostały około dwie minuty do startu. Są bodajże dwie pętle i zobaczymy, jak to wyjdzie. Wolontariusze na tym biegu mogą mieć jeszcze jedno zadanie oprócz, yy, oprócz zabezpieczenia trasy. Mogą rozdawać yy, słodki poczęstunek dla biegaczy. Prowadzący i zaczyna się bieg. I kład kończący peleton.
Jeszcze lekkie porządki po biegu. Folię do oznaczania trasy. Tu ktoś zdjął, ale kawałek się zaczepił. I z tym wracamy tam do biura zawodów, gdzie się wszystko zaczynało. I jeszcze coś tam pokażę.
Jeszcze zbliżenie na grającą młodzież. Tacy bębniarze podczas biegu to bardzo dobry doping. Jest już po biegu. Wszystkie kobiety całe dotarły do mety i każdy, kto ukończył, dostał taki kubek. Rok temu była nerka, a dwa lata temu kosmetyczka, albo w, albo w odwrotnej kolejności. Ładny kubeczek, a nie medal, który będzie wisiał gdzieś i tylko się kurzył. Impreza dobiegła do końca. Tam już wszystko zbierają. Dostałem za pomoc ten podziękowanie, pączka, herbatę. A teraz wracam do domu. A przy okazji macie tutaj ciekawostkę. Lodowisko, które już zaczyna odmarzać. Niedługo będą je składać. Tak więc do zobaczenia w następnych filmach.